Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swych uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. W dzisiejszej Ewangelii widzimy Jezusa, który trwa w dialogu modlitwy z Ojcem. Ewangelista Łukasz zaznacza, że Jezus całą noc spędził na modlitwie, trwał w Bożej obecności, prowadził rozmowę z Ojcem. Ta rozmowa przyniosła konkretne owoce. Tym owocem modlitwy Jezusa był wybór apostołów. Dzisiejsza Ewangelia już w pierwszych swoich zdaniach przypomina nam prawdę o tym, że modlitwa musi przekładać się na konkrety, że nasza relacja z Bogiem musi przynosić jakieś konkretne owoce w naszej codzienności. Modlitwa Jezusa przyniosła wybór apostołów. Dobry wybór. Kiedy nie wiesz, co robić w swoim życiu, kiedy czujesz, że jesteś zagubiony, kiedy nie wiesz, co wybrać, módl się. O tym nam przypomina ta dzisiejsza Ewangelia. Modlitwa jest szczególnym czasem trwania z Bogiem, ale jest także czasem, gdzie zapadają najważniejsze decyzje naszego życia, tak jak w przypadku Pana Jezusa, który wybierał apostołów. Modlitwa jest czasem naszego rozeznawania, czasem wyboru drogi, czasem wyboru postępowania, czasem decyzji. Ta Ewangelia nam o tym przypomina, że im więcej tej modlitwy w naszym życiu, tym są lepsze nasze wybory. Istnieje między tym niesamowicie ścisły związek i zaprasza nas do tego, byśmy właśnie w momentach trudnych wyborów zaufali Bogu i w modlitwie Mu powierzyli swoje życie. Jezus wybiera apostołów. O tym też pisze dzisiaj święty Łukasz. Ewangelia zdradza, że Jezus wybiera apostołów i nazywa ich apostołami. Słowo apostolos oznacza posłany. To znaczy Jezus wybiera tych, których chce posłać ze swoją misją, ze swoim słowem, ze swoją dobrą nowiną do świata. Każdy z nas jest jakoś powołany na swój osobisty, osobliwy sposób do tego, by innym nieść Jezusa, by innym o Jezusie mówić, by innym przekazywać słowa dobrej nowiny. Myślę, że ta Ewangelia dzisiaj nas do tego także zaprasza, byśmy i my stali się takimi małymi lub większymi apostołami w codzienności, byśmy przez swoje życie, wybory, postępowanie, modlitwę byli dla innych świadkami Jego miłości i głosicielami Ewangelii.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.